Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z tematem biżuterii. Tak, bo ocknęłam się, jak sobie zaczęłam robić porządki w mojej biżuterii. Mówię, kurczę, na przykład mam ten sweter, mówię, ubrałabym coś ładnego do niego. No ale większość biżuterii, którą dostaniecie w sieciówkach, ona jest krótka. To raczej jest ta biżuteria do czterdziestu centymetrów, natomiast aha, nie wygląda to dobrze, tak? Ja wyglądam, jakbym się dusiła. I po pierwsze tak, mam tu trochę więcej, wiecie, gdzieś tam o więcej tego tłuszczyku, ale ja ogólnie mam dość, tutaj jestem dość, mam szeroką szyję, jeśli chodzi o to wszystko. No i, no i co? No i nie kupię normalnie biżuterii. Ja na przykład, ja z jednej strony, wiecie, fajnie, ja lubię pozłacaną biżuterię, lubię złotą biżuterię, bo to jest coś dla mnie, wiecie, ja lubię, jak to wygląda, mi się to podoba. Na, bardzo lubię, jak widzicie, ja zawsze noszę e, złote kolczyki, zawsze gdzieś tam nawet moje okulary mają złoto. Ja jestem ta bardziej y, gold girly. Natomiast no, na mnie dużo lepiej to wygląda, ale zawsze, y, zawsze wolę nosić coś, co jest pozłacane, wiecie, y, boję się nosić drogą biżuterię, ponieważ po prostu boję się, że zgubię. E, gdzieś tam zawsze mam to z tyłu głowy, jak miałam jakiś na przykład złoty łańcuszek, szczególnie, że ja zgubiłam złoty pierścionek. To był prezent od moich rodziców. Miałam dwanaście lat, coś takiego i po prostu go zgubiłam. Zgubiłam złoty pierścionek, więc ja naprawdę mam taką, wiecie, traumę związaną z tym, że faktycznie to zrobiłam. Więc nie noszę, raczej nie noszę, właśnie staram się nosić, wiecie, też taką biżuterię, która jest pozłacana. To jest akurat prezent i tak odkąd mi się przytyło, to też po prostu ten wisiorek jest na mnie po prostu no jeszcze mniejszy. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że będziesz szczuplejszy, to nie będziesz miała tego problemu. No ale nie jestem, chciałabym nosić, szczególnie, że ja raczej lubię taką delikatną biżuterię, chociaż zdarza mi się nosić coś takiego mm, bardziej widocznego niż to, nie? Natomiast ja z takich złotych rzeczy, no to mam, w zasadzie mam mój, moją obrączkę i pierścionek zaręczynowy, którego obecnie nie noszę z racji tego, że po prostu um, miałam taki moment, że bardzo puchły mi palce, wiecie, przy, e, przy okresie, przed okresem, więc po prostu chcę go sobie trochę powiększyć, ciut go zwiększyć może o rozmiar, może, może więcej, e, ale zebrać się do tego, to wiecie, też jest po prostu o, czasu a czasu, więc na razie noszę tak naprawdę tylko moją obrączkę na palcach i też na przykład lubię nosić pierścionki. No i wiecie, ja mam paznokcie, długie, ładnie zrobione paznokcie, więc te ręce wyglądają ładnie. Nie twierdzę, że nie, ładnie wyglądają. Miałam długie paznokcie, co zresztą widać. Mam nadzieję, czyste są, czyste są, <laughs> bo też taka pokazuje, jak kto wie. No wie, raczej mam, ja jestem raczej z tych, co mam manię czyszczenia paznokci, no ale te ręce są ładne, tak? One są w miarę zgrabne. Natomiast to są paróweczki. To są paróweczki. I ja jestem tego Świadoma, ja całe życie tak miałam, jakby niezależnie ile ważyłam, te palce zawsze miałam grube. Po prostu tak mam po mojej mamie, nic z tym nie zrobię, natomiast kwestia jest tego, że mm, właśnie uwielbiam nosić pierścionki i też kupowanie pierścionków, wiecie, w sieciówkach takich pozłacanych, mi ta biżuteria też wam powiem, szybko się nudzi. Ja naprawdę lubię często zmieniać, biżute-, zmieniać biżuterię, więc ja na przykład kolczyki też kupuję takie pozłacane w Action, one są mega fajne. Tania cena, dobra jakość, e, one też kolczyki no, szybciej się, jakby wolniej się biorą i niszczą niż na przykład naszyjniki czy, czy nie wiem, bransoletki, e, czy pierścionki, no bo po prostu to pozłacenie zostaje na dłużej, głównie dlatego, że po prostu no, rzadko kiedy moczymy głowę z kolczykami, które wiemy, że trzeba ściągnąć przed takimi rzeczami. Więc gdzieś tam wiecie, jest ten temat, że jest lepiej, natomiast no tu się pocimy i tak dalej. Ja tu się podrapałam jeszcze pięknie. Będzie teraz przez resztę filmu, będę z takim no ale trudno. E, no i gdzieś tam zawsze jest problem, że ja w sieciówkach no nie ma opcji. Ja, ja kupując jakieś takie, wiecie, właśnie biżuterię, mam z tym realnie problem, bo e, kupienie dla mnie łańcuszka, udało mi się kupić, udało nam się kupić nad morzem taki ładny łańcuszek, ale też nie chcę płacić, wiecie, tam prawie stówki, nie pamiętam ile on kosztował, no ale nawet jak kosztował pięćdziesiąt złotych, no to jest pięćdziesiąt złotych za łańcuszek. Z jednej strony, a czemu mówisz, kurczę, to nie jest taka zła cena, no ale z drugiej strony ja go ubrałam jak na razie trzy razy, bo go nie noszę do wszystkiego, a w zasadzie do małej ilości rzeczy, więc wiecie, mam coś takiego z tyłu głowy, że szkoda mi wydać hajs, skoro wiem, że na przykład mogę kupić na przecenie w jakimś, nie wiem, są w H and M-ach i innych takich, często wiecie, za kilkanaście złotych rzeczy, więc ja też po prostu patrzę w takiej kwestii. No więc jako osoba plus size zawsze jest ten problem. Teraz mi idzie zamówienie z Shein z racji tego, że po prostu miałam kilka rzeczy i też znalazłam może kurtkę, zobaczymy, miejmy nadzieję, że tak, za naprawdę dobre pieniądze. Taką, taką jaką chciałam, o jakiej myślałam, więc zobaczymy, e, czy będzie ok. No ale sobie domówiłam właśnie łańcuszek, mówię, zobaczymy, zobaczymy co tam jest. Teoretycznie tam jest od czterdziestu paru do pięćdziesięciu centymetrów, więc może będzie ok, zobaczymy. Natomiast właśnie problem jest z kupowaniem biżuterii, jeżeli jesteś osobą plus size, no bo przecież większość sieciówek, jeśli chodzi o te takie właśnie zwykłe łańcuszki, no to one są krótkie, one są po prostu krótkie, e, one są takie, wiecie, szczególnie, że teraz jest chyba nawet bardziej moda, ja też nie wiem, nie, akurat biżuterii się w ogóle gdzieś tam nie orientuję i co jest modne, ale gdzieś tam są bliżej, bliżej szyi, no ja mam tu, no ja co mam powiedzieć, ja mam tu tłuszczyk, mam tu, tu ciało, Więcej niż taka szczupła dziewczyna, więc no po prostu tak to u mnie wygląda. No i to jest problematyczne, to jest denerwujące, bo idziesz do sieciówki, ja naprawdę chciałam sobie kupić e, pierścionki, które są złote, bo ja mam kilka, nawet sporo mam pierścionków, ale one są srebrne. Ja srebra już nie noszę i to naprawdę nie noszę, więc one są u mnie, te pierścionki, jakbym zachciała, no ale nie będą mi pasowały po prostu do niczego, bo ja mam wszystko pozłacane. Naprawdę wszystko, więc gdzieś tam ta kwestia właśnie tego, wiecie. No, jest to problematyczne, dla mnie jest to denerwujące, jest to, wiecie, wkurzające, bo ja zawsze chodzę i chciałam, chciałabym sobie, wiecie, kupić jakiś ładny pierścionek, tutaj szczególnie na palec, czy na ten, no bo tutaj mam, tak? Tutaj nie chcę, no bo mam zaręczynowy, ale gdzieś tam bardzo lubię nosić na tych palcach, na tych palcach, na kciuku bardzo lubię. No ja mam tu, no, szerokie te palce, więc nie ma co ukrywać, więc to roz, rozmiar to jest naprawdę minimum, minimum dwadzieścia, nie? Podejrzewam. Nawet więcej będzie, dwadzieścia parę, nie? Więc, więc kurczę, jestem taka a, niezadowolona. Po prostu dzisiaj przyszłam do Was trochę ponarzekać na ten temat. Ale jest to, jest to denerwujące, że na przykład jak nawet są rozmiarówki i jest rozmiarówka L, to to są naprawdę małe. E, małe te pierścionki i te pierścionki, które są dedykowane tym palcom na przykład, tak? I one są małe, po prostu są małe. I ja rozumiem, że ja mam duże palce, ale ja nie jestem jedyna, ja sobie zdaję z tego sprawę. A te, te, te pierścionki są tworzone na dłonie bardzo takie, um, takie zgrabne, szczupłe, takie wręcz dłoni, dłonie pianisty, pianistki, tak? No i to jest problem, no jest po prostu wkurzające dla mnie, bo chciałam sobie kupić jakiś ładny pierścionek i nie mogę. I nie mogę, więc no... Dajcie znać, czy wy też macie takie problemy, problemy tak zwanego pierwszego świata, no tak trochę jest, to jest mój problem <laughs> na ten okres czasu. I czy kurtka przyjdzie, która naprawdę kosztowała małe pieniądze, będzie dobra i mam nadzieję, że tak, że będzie dobra, że będę mogła wsadzić yy, rękaw ze swetrem pod nią, bo to mi najbardziej zależy. No, ale kwestia różnych innych rzeczy związanych z biżuterią to jest problematyczne, bo ja tak jak mówię, kolczy, z kolczykami nie mam problemu. Kolczyki mam przeróżne, bardzo dużo yy, i bardzo lubię nosić kolczyki. I to jest zwykle rzecz, którą noszę, no i w zasadzie okulary, nie? Bo z racji tego, że noszę okulary, no to gdzieś tam te okulary stały się teraz takim też elementem e, właśnie takiej biżuterii. E, no i bardzo lubię nosić właśnie kolczyki, noszę, lubić okulary, no teraz mam zegarek, więc zegarek noszę, no i zawsze mam to. Ale na przykład naszyjnik, naszyjniki chciałabym nosić, ale takie delikatniejsze. No ale nie mogę, no po prostu nie mogę, bo nie mam. Pokażę wam, jakie sobie kupiłam i zrozumiecie, o co mi chodzi.
Jak widzicie, to jest taki łańcuszek i on jest stosunkowo długi, może wam go nawet ubiorę, więc on wiem, że on gdzieś będzie mi się tutaj kończył i on jest ciut za długi. Z drugiej strony ja go kupowałam też pod sukienkę na wesele i pod takie rzeczy, w których mam głębszy dekolt, ale to są raczej rzeczy wyjściowe, nie związane właśnie typowo z takim codziennym noszeniem. No więc po prostu czekajcie, bo się nie mogę teraz oczywiście zapiąć, ale no właśnie o to chodzi, że to jest dla mnie ciut za długie, że po prostu wolałabym coś krótszego. No i się Klaudia zapiąć nie może. Och, standard, to jest po prostu standard. Natomiast no kwestia jest właśnie o to chodzi, że są, żebym ja chciałabym mieć taki ładny, delikatny gdzieś tutaj, nie? Ale właśnie o to chodzi, że te pierścionki gdzieś tam są zrobione w takim stylu, że a, a, nie pierścionki, tylko naszyjniki. Boże drogi, nie mogę zapiąć tego. Że gdzieś tam te naszyjniki są robione właśnie, że a mam albo mega długą, chociaż no, no nawet, ale on jest taki, właśnie jest taki, widzicie, że on jest taki, no już bardzo widoczny. Wolałabym coś delikatniejszego e, i on jest taki bardzo elegancki, że on, no poczekajcie, może wezmę was po prostu i widzicie, że on jest taki elegancki i on jest taki, no, że do, do sukienki jest ok, do czy właśnie takiego, wiecie, eleganckiego stroju, tak? Jakbym chciała na przykład mieć ten sweterek faktycznie, ale mieć do niego jakiś elegancki, elegancki dół, jakąś taką ciemną spódnicę czy coś takiego, no to fajnie. No ale jak chcesz do tego ubrać dżinsy, no to jak dla mnie, to już jest dla mnie, już jest trochę przesadzone. Ja też nie jestem przyzwyczajona i mam wrażenie, że to u mnie wygląda też dość specyficznie. Chociaż nie wiem, może mi się wydaje, dajcie znać, bo ja nie wiem. Podoba mi się ten łańcuszek, to nie jest tak. Podoba mi się, ale jak jest tak jeszcze tutaj jest coś, no to jestem taka kurczę, nie bardzo. Z drugiej strony do golfu wiem, że w golfie by to ładnie wyglądało e, i tak lubię go nosić. E, na przykład z t-shirtami mam taki problem, że on po prostu mi wpada, wiecie, za t-shirt, no bo on jest, nie jest na tyle znowu długi. No i, no i takie moje problemy pierwszego świata. E, dajcie znać, <laughs> jakie wy macie problemy z biżuterią. E, no i przede wszystkim najgorsze jest to, że e, nikt ci nie kupi na prezent biżuterii, no bo po prostu boją się kupować ludzie, nie? Nie ma co ukrywać. Nie wiedzą, czy kupić pięćdziesiątkę, czy może coś krótszego, czy dłuższego. Jak kupią, to będzie za krótkie, a jak to będzie wyglądać, więc to są takie problemy e, normalne. E, ja to rozumiem, natomiast no dla mnie to jest przykre, że ja po prostu nie mogę sobie tego ogarnąć, więc no No niestety, nie noszę łańcuszków, bo, bo jeszcze nie, nie dotrwam, ale może jak mi przyjdzie ten łańcuszek, to ten nowy, no to sobie go wezmę. Ale jeżeli Wam się podobał film, to zostawcie łapkę w górę, zapraszam Was do subskrybowania kanału. Co to jest w ogóle? Nie, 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 nie pytajcie, co się ze mną dzieje. Ale <laughs> jeżeli chcecie, to subskrybujcie kanał. Zapraszam na TikToka, na Instagrama, kochani, tam gdzieś tam więcej rzeczy jest, więc jeżeli Wam się podoba gdzieś tam to, co mówię, a nawet nie gdzieś tam, tylko po prostu Wam się podoba to, co mówię, to zapraszam właśnie, zostańcie tutaj ze mną, możecie iść na inne platformy. Jak wiecie, filmy wlatują trzy razy w tygodniu, w miarę regularnie, więc jestem zadowolona z siebie i dumna. No ale tak jak mówię, możecie sobie nadrobić, jeżeli Wam się coś tam Wam zostało na przykład do nadrobienia. No i co, kochani, mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!